Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Święta coraz bliżej. W wielu miejscowościach województwa łódzkiego mieszkańcy organizują kiermasze i jarmarki bożonarodzeniowe. Tak było w Widawie w powiecie łaskim i w Zdunach w powiecie łowickim, gdzie można było spróbować świątecznych potraw i kupić ozdoby. Przy okazji wydarzenia w Zdunach otwarto przebudowane targowisko gminne, a swój wkład w tą inwestycję miał również Urząd Marszałkowski, który wsparł ją kwotą prawie miliona złotych ze środków unijnych. Z kolei w szkole podstawowej w Szczawinie w powiecie skierskim podczas wydarzenia Poczuj te święta było wspólne kolędowanie, konkurs lepienia pierogów na czas czy warsztaty robienia świątecznych dekoracji. Nie mogło oczywiście zabraknąć degustacji świątecznych potraw od kół gospodyń wiejskich. Dla marszałka Grzegorza Schreibera była to okazja do spotkania z mieszkańcami i złożenia świątecznych życzeń.
Niech ta miłość, którą tak corocznie celebrujemy, niech ona się rozleje w naszych sercach, w naszych umysłach, w naszych duszach. Niech ona będzie z nami nie tylko przez te święta, które mają być takim okresem wyciszenia, uspokojenia, ale niech nam towarzyszy przez cały kolejny rok.
Szanujmy każdą cząstkę tej ziemi po ojcach odziedziczoną. To hasło przewodnie tegorocznego koncertu Patroni Roku. W Teatrze Wielkim w Łodzi spotkali się artyści i działacze kultury, by podsumować mijający rok artystyczny w Łódzkiem. Były nagrody, podziękowania i mnóstwo doskonałej muzyki.
W takiej uroczystej formie, bogatej treści, jak dzisiaj w naszej łódzkiej operze, możemy zaprezentować, jak przeżyliśmy pod względem kulturalnym ostatni rok. Patroni roku wyznaczyli nam kierunek, ale realizacja tych zadań była już po stronie mieszkańców naszego regionu.
Był to czwarty już koncert z cyklu Patroni Roku. Drugi wojewódzki konkurs Kręci mnie mój zawód rozstrzygnięty. Brali w nim udział uczniowie szkół z województwa łódzkiego. Ich zadaniem było nagranie filmu pokazującego najciekawsze zawody. W kategorii szkół podstawowych zwyciężył film Życie największy skarb, ratownik medyczny. Z kolei twórcy produkcji, która zwyciężyła w kategorii szkół ponadpodstawowych, skupili się na zawodzie mechanika. W uroczystym wręczeniu nagród wziął udział Robert Baryła, członek zarządu województwa łódzkiego, a wydarzenie zorganizowało Centrum Rozwoju Edukacji Województwa Łódzkiego w Łodzi. By jeszcze bardziej poczuć magię świąt, zapraszamy do Teatru Wielkiego w Łodzi, gdzie dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego grudnia będzie okazja posłuchać najpiękniejszych polskich kolęd i pastorałek. Z kolei na okres między świętami proponujemy spektakl Oleanna Dawida Mameta w reżyserii Krzysztofa Prusa. To pojedynek w trzech aktach, w którym bronią są słowa, wzajemne podejrzenia, ironia, sarkazm i emocjonalny szantaż. dwudziestego ósmego i dwudziestego dziewiątego grudnia w Teatrze Jaracza w Łodzi.